Witam was wszystkich na moim kanale i pora na nowy filmik październikowy. Ten filmik będzie wyjątkowy, oryginalny i na pewno się przez dłuższy czas nie powtórzy coś podobnego. Więc dlatego mam taką ładną stylówkę do robienia zdjęć i filmików. Więc zobaczycie w dzisiejszym filmiku coś bardzo super według mnie, ładnego. Więc pora na filmik o tytule du, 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 Neon Room, Room, czyli świat neonów w Złotych Tarasach w Warszawie. Więc żeby nie przedłużać, lecimy z tematem. Dzisiaj Wam pokażę neony w, na wystawie neonów w Neon Room w Warszawie, w Złotych Tarasach. Ta wystawa neonów jest na pierwszym piętrze i jest dostępna od dwudziestego drugiego do dwudziestego dziewiątego października. Więc to jest krótki okres, ale zapraszam wszystkich, co mogą to oglądnąć na żywo. Bo to też jest troszeczkę inaczej niż na filmiku. Na filmiku chcę pokazać tym, co niestety nie mogą tego zobaczyć na żywo, żeby mieli chociaż cząsteczkę tego czegoś fajnego. Więc tych, co mogą, w szczególności z Warszawy, to zapraszam do pojechania do Złotych Tarasów, żeby zobaczyć wystawę neonów w Neon Room, więc i inny, z innych miast też, jeśli mają wolny czas. I jeszcze coś dodatkowego, informacja. Te neony, co są w Neon Room, można dostać je za darmo, tylko trzeba dwie rzeczy. Czyli zrobić zakupy w Złotych Tarasach za odpowiednią sumę, którą przeczytacie na stronie właśnie tych neonów, co możecie og-, możecie oglądać w Neon Room. Więc więcej informacji, yy, na ich stronie. I to są wszystkie ważne informacje. I teraz Was zabieram na wystawę neonów do Neon Room w Złotych Tarasach w Warszawie, więc klikam Was dalej do materiału filmowego.
Mam nadzieję, że świat neonów się Wam spodobał. W Neon Room w Złotych Tarasach w Warszawie. Więc jeśli ktoś był na właśnie wystawie neonów, niech pisze w komentarzach, że był, w jaki dzień, mniej więcej o jakiej godzinie, bo może byliśmy w tym samym czasie i dniu w Złotych Tarasach i to przy albo w już tym miejscu Neon Room, żeby zobaczyć świat neonów. Jestem tego bardzo ciekawy, kto tam był z Was, co oglądacie moje filmiki, więc piszcie je. Ja je bardzo chętnie przeczytam. A teraz Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmiku i zapraszam Was do subskrybowania tego mojego kanału, do lajkowania dzisiejszego filmiku z neonami, do pisania komentarzy, które chętnie przeczytam, do udostępnienia tego filmiku, bo jest ważny dla mnie, bo to jest coś wyjątkowego, niepowtarzalnego, zobaczyć świat neonów, więc i dla tej wystawy w Neon Room, świata neonów, to też jest wyjątkowe, więc zostało mi tylko jedno. Do zobaczenia, cześć.